Nie przepadacie za autobusami, ale nadal kochacie miejskie przygody? Więc lizbońskie tramwaje to wasz bilet do niezapomnianej podróży. Przejedźmy się razem przez miasto. Lizbońskie tramwaje to prawdziwy kawałek historii na kółkach, pędzący w górę i w dół po stromych, krętych uliczkach miasta. Najbardziej ikoniczny? Tramwaj dwadzieścia osiem. On turkocze obok starożytnych zamków, kolorowych kamienic i ukrytych kawiarni, oferując wam najlepszą wycieczkę po mieście za cenę zwykłego biletu. Miejscowi i turyści ściskają się razem, pstrykają zdjęcia i trzymają się mocno drewnianych siedzeń, gdy tramwaj wspina się na wzgórza. Dzwonki dzwonią, tory skrzypią, a każdy zakręt to jakby mała przygoda. Więc następnym razem, gdy będziecie w Lizbonie, odpuśćcie sobie taksówkę. Zajmijcie miejsce w tramwaju, trzymajcie się mocno i chłońcie magię miasta na szynach. Gotowi na własną przejażdżkę lizbońskim tramwajem? Wskakujcie i pozwólcie, by miasto was zaskoczyło.